Ostatnio znajomy wyciągnął mnie na jakąś młodzieżową debatę w osiedlowym domu kultury. Nie chciało mi się zupełnie, ale przekonał mnie darmowym poczęstunkiem i wpisem do CV. Dzień wcześniej zacząłem przygotowania, wyciągając z szafy stary garnitur mojego starego i białą koszulę, w której ostatni raz chyba na bierzmowanie poszedłem jak mi matka kazała. Nie chciało mi się prasować, więc ten etap przygotowań zakończyłem błyskawicznie. Tematem debaty miał być parytet płci w zarządzaniu firmą i ustalenie, czy w Polsce by to w ogóle przeszło. Zacząłem od Wygooglowania czym jest parytet, potem czego bardzo żałuję, płeć i ostatecznie zarządzanie firmą. Dowiedziałem się w ten sposób, że kobiety są głupie i nie powinny mieć możliwości dostania się na wysokie stanowiska. Notowałem wszystko na kawałku papieru toaletowego, żeby w razie co mieć ściągawkę podczas właściwej debaty. Po tym szczegółowym przygotowaniu poczułem się naprawdę pewnie. Nie było szans, żeby oponenci nas pokonali. Nasza drużyna składała się złącznie czterech osób mnie, Matiego, Kuby i Krzysztofa, który mnie w to wciągnął okazało się, że reprezentujemy naszą szkołę, co dodatkowo zmotywowało nas do zwycięstwa, bo babka od Polaka powiedziała, że wstawi nam wtedy szóstki. Było więc o co walczyć, bo miałem jebane zagrożenie. Naszymi oponentami okazali się być reprezentanci liceum imienia Marii Curie-Skłodowskiej. Głupie, nadęte chuje w purpurowych garniakach. Nawet nie wiedziałem, że takie produkują. My, uczniowie z liceum imienia Mikołaja Kopernika, prezentowaliśmy się trochę gorzej, ale były to tylko pozory, mające na celu Uśpić czujność naszych przeciwników, chociaż przyznam, że trochę wstyd było mi paradować w pogniecionej koszuli, tym bardziej, że zapomniałem krawata z domu. Wreszcie pojawił się marszałek i debata się rozpoczęła. Najpierw zabrał głos Mati. Drogi marszałku, szanowni oponenci, Maria Skłodowska była jebaną kurwą. Marszałek uśmiechnął się pod nosem i wpisał nam pięć punktów nawet nieźle skomentował, ale musisz się bardziej postarać. Jeden z elegancików przeciwnej drużyny podniósł się z gracją. Drogi marszałku, spierdoleni oponenci, Mikołaj Kopernik dawał dupy ojcu. Marszałek skrzywił się, ale dał im dziesięć punktów za spierdolonych oponentów wyjaśnił, ale ogólnie to tak średnio bym powiedział. Szybko wyszło na jaw, że żadna z drużyn nie była zbyt dobra w obrzucaniu się ciętymi tekstami. Po pobrażaniu patronów swoich szkół przyszła pora na obrażanie matek poszczególnych uczestników debaty, ale marszałek stwierdził, że za chuja nam tego nie zaliczy. Na szczęście z tego niezbyt ciekawego położenia wyciągnął nas Krzysztof, robiąc ze swoich notatek samolocik, którym rzucił prosto w ryj kolesia z przeciwnej drużyny. Marszałek dopisał 20 punktów. I wtedy się zaczęło. Oberwałem w ryj kulką z papieru po kanapce, za co marszałek dopisał Skłodowskim 25 punktów. Na szczęście, Kuba nie pozwolił mi się nacieszyć tą przewagą zbyt długo, bo zaraz jeden z nich spadł z krzesła, które członek naszego teamu podpiłował linijką. 30 punktów padło równie szybko, co wypadło, bo kontratak przyszedł błyskawicznie w postaci cegły wyrwanej ze ściany. Pierdolnęła ona Krzysztofa prosto w czoło, i marszałek już miał wpisywać 100 punktów za wyeliminowanie przeciwnika, ale okazało się, że ten wciąż się rusza i ostatecznie stanęło na pięćdziesięciu. Nie wyglądało to dobrze, trzeba było działać szybko. Oparłem się o pobliską szafkę i z całej siły naparłem na nią całym ciałem. Udało mi się przewrócić ją idealnie na stu oponentów. Jeden z nich dążył w ostatniej chwili odskoczyć, ale pozostała trójka nie miała tego szczęścia. Za każdego z nich dostaliśmy po 40 punktów, a za jednego dodatkowe 20, bo przewrócona szafka złamała mu rękę. Jednak składowcy nie dawali tak łatwo za wygraną. Ten ze złamaną ręką po krótkim namyśle stwierdził, że w sobie to jebać i wyrwał pękniętą kość zestawu, by po chwili rzucić Matiemu w mordę swoją oderwaną kończyną. Nie byłoby to wcale z takie spektakularne. Gdyby nie fakt, że wpadła mu ona dosłownie do gęby i zablokowała układ oddechowy. Za swoje poświęcenie świeżo upieczony mańkut został nagrodzony dwustoma punktami, 100 z nich było za bohaterską podstawę, bo zostałe 100 za Matiego, który ostatecznie się udusił. Została nas więc już tylko trójka. Co prawda nasi przeciwnicy byli w większości dość mocno ranni, ale mimo to nasze szanse na wygranie debaty malały z każdą chwilą. Na dodatek Krzysiek skręcił sobie nad garstek, próbując podnieść biurka marszałka, za co odebrane na Zostało 30 punktów. Nie miałem już siły liczyć, więc zamiast tego postanowiłem działać. Skróciłem dystans i chwyciłem jednego ze skłodowskich za marynarkę. Marszałek dopisał dwa punkty za odwagę i dodatkowe 40, jak zobaczył, co chce z nim zrobić. Spodziewałem się, że wypadnięcie przez okno na drugim piętrze prosto na beton będzie dla tej kurwy bardziej bolesne, ale najwyraźniej te chuje miały nadzwyczajną tolerancję na ból. Kolesio otrzepał się, jak gdyby nigdy nic, i uśmiechnął się szelmowsko. Kiedy zrozumiałem o co chodzi, było już za późno. Jeden z jego towarzyszy, w Biegł na mnie z rozpędu i wyrzucił nas obu przez okno, w którym stałem, śladem swojego przyjaciela. Złamałem sobie nogę i kilka żeber, ale udawałem, że wszystko jest ok, żeby marszałek nie zauważył. Trochę zeszło, zanim zszedł do nas na parking przed budynkiem, gdzie przeniosła się debata. Kuba był na szczęście tyle sprytny, że został w sali i rzucał stamtąd cegłami i kawałkami szkła, które pozyskał z rozbitego okna. Jeden z nich trafił Skłodowskiego w oko i został tam już na stałe, co skutecznie zmniejszyło jego bojowy potencjał. Krzysztof też nie był zbyt użyteczny po pierdolnięciu cegłą i skręceniu nadgarska, więc cała nadzieja leżała we mnie. Wiedzieli o tym dobrze nasi przeciwnicy, którzy skupili swoją uwagę wyłącznie na mojej osobie. Skutecznie unikając ich pięści, całkowicie odwróciłem uwagę całej trójki, ten bez ręki jaki się wykrwawił, podczas gdy niepozornie wyglądający Krzysztof zakradł się od nich od tyłu i wbił jednemu z nich metalowy pręt z ogrodzenia w kark. Chyba nie muszę mówić, że zarobiliśmy w ten sposób ponad 250 punktów. Można było powiedzieć, że szanse się trochę wyrównały, bo Kuba w pewnym momencie stracił równowagę i wypadł z okna skręcając sobie kark i odbierając nam tym samym 100 punktów za nieumyślnie samobójstwo. A więc została nas czwórka dwa kontra dwa pojedynek stulecia. Marszałek trochę się niecierpliwił, bo punkty przestały napływać, a walka utknęła w martwym punkcie. Pomysły na solidne argumenty zaczęły się kończyć, podobnie jak nasze siły. Nagle wpadłem na pewien pomysł. Sekretny cios, którego nauczyła mnie moja siostra blogerka zwany kontrowersyjna opinia. Kobiety zasługują na to, by być doceniane. Zacząłem zasapany. Marszałkowi spadły okulary, bo nigdy nie spodziewał się, że do tego dojdzie. Kobiety są równie inteligentne co mężczyźni. Często nawet bardziej. Kontynuowałem. Parytety płci w zarządzaniu firmą byłby idealnym rozwiązaniem w kraju takim jak Polska. Zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę zjawisko szklanego sufitu. <laughs> Polskie kobiety czują się gorsze, a wszystko... <laughs> Przezbują mężczyzn na wysokich stanowiskach, którzy powstrzymują je przed awasem, mimo że ewidentnie na niego zasługują. Dwójka ocalałych skłodowskich z bólem upadła na ziemię, zakrywając uszy. Niewiele brakowało, żeby ich mózgi eksplodowały. Uważam, że Polska na wzór Islandii powinna wprowadzić parytet płci w tej płaszczyźnie. Nie pozwolimy na to, żeby polski konserwatyzm i tak powszechny ostatnimi czasy szowinizm odbiły się na tym, jak postrzegają nas inne państwa, ale przede wszystkim na tym, jak postrzegamy samych siebie. Zapadła cisza. Mózgi naszych oponentów pokrywały już większość parkingu. Marszałek drżącą ręką machał długopisem po karcie z wynikami, dopisując kolejne zera do monstrualnej liczby punktów, którą otrzymaliśmy. Spojrzałem triumfalnie na Krzysztofa i ku mojemu zdziwieniu dostałem lepę na ryj. Nie spodziewałem się bo tobie tak nieczystej gry, burknął. Następnym razem biorę Piotka na debatę. On przynajmniej jest szeroki w barach i nie oszukuje. Kulając wróciłem się do sali po plecach i resztę rzeczy. Po drodze zaczepiła mnie jakaś młoda blondyna w okularkach. Hej, widziałem jak poradziłeś sobie ze skłodowskimi. To było naprawdę niesamowite, wyjąkała nieśmiało. Nie chcesz może gdzieś wyskoczyć wieczorem? Nie. Spierdalaj. Odpowiedziałem i wyjebałem się na schodach.